Hej, siemanko, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Dzisiaj, słuchajcie, pogadamy sobie. Taki odcinek pogadankowy typowo. Nic się bardzo nie będzie działo, także będę tylko gadał właściwie. I od razu chciałem przeprosić za moje gardło, aczkolwiek troszkę dzisiaj coś mi padło. Wstałem i no, nie jest jak jest. Ale słuchajcie, o co chodzi? Chodzi mi o tą sytuację. Ten filmik, który wrzucił ostatnio Czesław, a więc The Czesław End, czyli kończę, koniec The Czesława, słuchajcie. Mm, czyli na tym kanale już się nic nie będzie pojawiało, jak to Czesław mówi, żyga Dragon Ballem. Ale słuchajcie, nie jest powiedziane, że to będzie typowy koniec już Czesława samego na YouTubie. I w, og- <laughs> w ogóle to tak, ale na YouTubie to chyba też nie, słuchajcie. Czesiu też napisał w komentarzu, że kto chce go oglądać nie tylko dla Dragon Balla, właściwie nie ze względu Dragon, dla, dla Dragon Balla, bo on już nie planuje w ogóle chyba nigdy nagrywać Dragon Balla, to niech mu napisze na privie, on wyśle wam, nie wiem, prywatnie link do nowego kanału, jako, tak, jak takowy założy. A jeżeli się już pojawi tutaj ten nowy kanał, słuchajcie, to link będzie w opisie do kanału, a tutaj ewentualnie w adnotacji, albo tu i tu, słuchajcie, do nowego kanału Czesława, ale słuchajcie, nie subujcie go, jeżeli chcecie tam zobaczyć Dragon Balla, bo tam Dragon Balla nie będzie. To takim, słuchajcie, podsumowaniem. Mianowicie to, co chciałem tutaj powiedzi- powiedzieć o, o samym tym jego kanale. Natomiast chodzi mi też o samą sytuację, słuchajcie, ja widzę bliźniaczą sytuację, co się stało wcześniej z kanałem Jeremiego, jestem dosyć starym widzem. Pamiętam, kiedy tych subskrypcji Jeremy miał jeszcze niedużo, niedużo i oglądałem go dosyć od dawna. Ale jaka była sytuacja na, kana- na tym na kanale Jeremy T V jeden, czy nam na Jeremy T V? On nagrywa, chciał nagrywać różne rzeczy, aczkolwiek co się stało? Dragon Ball przejął jego kanał. On nie chciał nagrywać tego Dragon Balla, więc e, nagrał chyba film, ale nie mogłem go znaleźć. Słuchajcie, już ponad chyba cztery miesiące temu, że pojawią się ostatnie filmiki na tym pierwszym kanale, natomiast musiał stworzyć osobny kanał dla Dragon Balla, ponieważ no chciał stworzyć na tamtym kanale co innego, a Dragon Ball jakby przejął ten jego kanał i myślę, że tutaj wydarzyło się podobna sytuacja po prostu z Czesławem, ponieważ on nie nagrywał od samego początku tylko Dragon Balla, aczkolwiek zaczął od serii, z, od serii e, Xenoverse jeden. Mm, potem miał przerwę Xenoverse dwa, ale no potem chciał z powrotem wrócić do normalnego, <laughs> że tak powiem w cudzysłowie, normalnego kontentu, do czegoś innego. No i co? No i, no i nie wyszło, no. Z tego, dlaczego to nie wyszło? Bo wszyscy chcą oglądać Dragon Balla, bo słuchajcie, no nikt ci nie daje twórcy wrócić do tego, od czego zaczął, no.
E, dlatego słuchajcie, no jak to jest? Trzeba zachować, kurczę, no nie wiem, jakiś złoty środek, słuchajcie, wy też, jeżeli oglądacie. Ja nie mówię, że na moim kanale też będzie się pojawiał tylko Dragon Ball. Ja nie mówię, że nie w ogóle się nie będzie nie pojawiał i w ogóle, bo chociaż tak też mogłoby się zdarzyć, jeżeli bym już żygał Dragon Ballem, ale mam nadzieję, że to się nie wydarzy, że uda mi się zachować taki dystans do tego. Ale no słuchajcie, no on chciał stworzyć kanał, na którym chcecie go oglądać tylko tak jak, nie wiem, jak ja bym stworzył kanał i zaczął nagrywać, wiesz co, w ogóle to nagrywaj bez komentarza, bo ja to chcę samą grę zobaczyć, no. <laughs> Albo nagrywaj poradniki bez komentarza, albo z napisami, no to więcej osób obejrzy, nie? No, jasne, byłoby prościej, nie? Ale na, nagrywać bez komentarza, na, na same napisy. Ale to chodzi właśnie o samą właśnie osobę tutaj Czesława, że to on chce się właśnie, on chce być właśnie tym, a żeby gra właściwie była tylko tłem, o to właśnie chodzi. Ej. I słuchajcie, o co tu chodzi, no, jak to jest właśnie z tym? Trzeba zachować zdrowy właściwie, tak powiem, zdrowy rozsądek, że tak, znaczy nie mówię, że tu Czesław nie zachował, ale trzeba zachować taki niezdrowy rozsądek, tylko właściwie złoty środek pomiędzy tym, co my chcemy robić jako twórcy, a pomiędzy tym, co chcą widzowie. Jak ja tak to obserwuję. Nie możemy też, no bo słuchajcie, no niektórzy mają gdzieś tam widzów. Oni chcą, słuchaj, ej, nagraj jeszcze to. Oni nie, bo ja tego nie lubię robić i nie będę tego nagrywał. I to jest w pewnym sensie, słuchajcie, dobre, no. Nie mówię, już pomijam te osoby, które mają całkiem w dupie widzów i oni w ogóle coś tam, i nie, nieważne. Ale to jest dobre właśnie, słuchajcie, żeby robić to, co nam sprawia przyjemność. Jeżeli coś nam przestaje sprawiać przyjemność, coś, czego nie robimy, to po prostu nie róbmy tego, bo to potem wychodzi na siłę i sami się potem męczymy. Z tego, co obserwuję, to Czesiu już chyba chciał zakończyć, może nie wiem, czy na tym maratonie, czy może troszkę później chciał już zakończyć Xenoverse'a, no to, bo, no nie wiem, no, chciał nagrywać potem coś innego, no i ludzie nie chcą oglądać tego, niestety. Dlaczego nie chcą oglądać? Dlatego, że chcą Dragon Balla. I słuchajcie, pół biedy jeszcze było w tym, ale kiedy ktoś nagra potem coś innego, to potem piszą, kiedy Dragon Ball? Ej, kiedy Dragon Ball? Co z tego, że było dwa dni temu? Kiedy Dragon Ball? A musicie zrozumieć to, że ktoś może nie mieć ochoty nagrywać czegoś, co wy chcecie oglądać, może ma ochotę nawet coś innego. No, kurczę, no trzeba zachować ten złoty środek. Jeżeli będziemy właściwie, wiadomo, że patrzy się na, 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 na to, co chcą widzowie, czy chcą taki filmik, czy chcą inny, ale też trzeba podążać za tym, co my sami chcemy yy, i to jest właściwie chyba yy, najlepsze podejście z tego względu właśnie. Eee, kurczę, no jakby to powiedzieć, z tego względu właśnie jest to najlepsze, no, <laughs> dla zdrowia psychi- psychicznego twórcy, no, bo mm, ja mam nadzieję, że mi się nigdy to nie przydarzy, to się przydarzyło Czesławowi, że już ma po prostu podziurki w nosie Dragon Balla, już nie będzie nagrywał nic, bo no, bo jak to mówił, obrzydziliście mi Dragon Balla i cała grupa Dragon Ball Super i tak dalej, wszyscy yy, Ze względu właśnie na to, że no do tak się dopytywać tego Dragon Balla, no ale no niestety, niestety tak to jest. Nie samym Dragon Ballem żyje człowiek, niestety. Tak to jest, tak jest zbudowany świat. Słuchajcie, myślę, że o tym to już chyba tyle chciałem powiedzieć. Eee, o tej właśnie sytuacji, dlaczego tak to się dzieje właściwie z mojego punktu widzenia. No chciałem, nie wiem, może, bo wiem, że sporo osób, które mnie ogląda, ogląda Czesława, sporo osób, które ogląda Czesława, ogląda też mnie. Dlatego chciałem wam właśnie o tym powiedzieć, jak ja na to się zapatruję. I chciałem wam powiedzieć, że nie jest powiedziane, że u mnie też będzie tylko Dragon Ball. Aczkolwiek dalej wam przypominam, że jeżeli chcecie obejrzeć Czesława jako osobę, która coś robi na swoim kanale, a nie jako Dragon Ball, w którym występuje Czesław gdzieś tam w tle, to możecie zobaczyć jego kanał. Tam link, podejrzewam, że link będzie gdzieś w opisie albo w adnotacji, tutaj jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Dobrze, słuchajcie, na ten temat tutaj Czesia. Myślę, że tyle. Natomiast chciałem powiedzieć, co jakby chciałbym zrobić na, na moim kanale. Słuchajcie, Dragon Ball Xenoverse zmienią do następnego... <laughs> Za szybko. Dragon Ball oczywiście Xenoverse dwa jest spoko gierką, wszystko ok. Tylko też ja ma nie mam właściwie, słuchajcie, jedyny powód chyba, dla którego się jeszcze nie przemęczyłem tą grą, to dlatego, że nie miałem tyle czasu, ile bym chciał, miałem też dużo innych rzeczy na głowie, nie mogłem tyle grać, ile bym chciał w sumie i to mi chyba pomogło w związku z tym, żeby się nie przejeść tą grą, jak to byłem w, w przypadku jedynki, że w pewnym momencie już nie mogłem na nią patrzeć, bo no już nie chciało mi się grać. Już pomijając to grindowanie, które tam się pojawiło w pierwszej części, które było straszne. No ale tak, yy, także z Xenoverse nie wiem, czy są jeszcze jakieś poradniki potrzebne. Chyba o statystykach coś tam jeszcze może się pojawi. Jakieś luźne filmiki już typowo chyba z Xenoverse'a do następnego D L C, nie? Bo potem będzie oczywiście coverowanie, może coverowanie, eh, przegląd następnego D L C, ale tak, słuchajcie, jeszcze jest sprawa właśnie, kto by chciał oglądać Dokkan, Dragon Ball Z, Dokkan Battle. Dokładnie. Właściwie chciałem zacząć od początku, słuchajcie, bo tamtą wersję miałem na P C i to jednak jest gra mobilna i przewagą właśnie jej jest to, że możemy zagrać sobie w każdej chwili. Natomiast jeżeli siadam, chcę coś nagrać, to siadam do komputera, podłączam telefon, nagrywam. I wszystko, nie? Natomiast jeżeli miałem na P C, to jeżeli chciałem cokolwiek zagrać w wolnym czasie, musiałem siadać do komputera. I nie, a, to, a to jest przewaga gier mobilnych, że mam telefon, mam dziesięć minut wolnych, zagram sobie dziesięć minut. I tych dziesięciu minut może być czasami w ciągu dnia kilkanaście, no i, i, i no. Poczekamy na coś, nie możemy coś zrobić, no i jest, siedzimy po prostu bezsensownie. I można wtedy właśnie zagrać. To jest przewaga właśnie gier mobilnych. I chciałem zacząć właściwie w sumie od początku, może dla osób, które nie znają Dokkan Battle, przepraszam, Dragon Ball Z Dokkan Battle. Chyba tak to jest, tak już nie pamiętam. Ale chyba tak to było na początku. Yy, także dla osób, które nie znają Dragon Ball Z Dokkan Battle, Chciałem zacząć od początku, jakieś wyjaśnić początkowe kwestie, karty i tak dalej. Ja też nie jestem jakimś ekspertem, bo jakoś super, mega dużo w to nie grałem. Oczywiście na kilku kontach <laughs> mi się zdarzyło już grać, bo tam kilka zapomniałem sobie przenieść i tak dalej, ale nieważne. Mm, ale słuchajcie, w lutym jeszcze, yy, na, w sumie w grudniu już trafiło na trzy D S a Dragon Ball Fusions yy, do Ameryki. Natomiast w lutym ma się pojawić na trzy D S-ie dostępne w Europie i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo chciałbym też nagrać właśnie Dragon Ball Fusions, bo mi przypomina właśnie te stare gierki. Innymi, jak pamiętam, jak grałem kiedyś właśnie w Pokémon Crystal Legacy of Goku, te stare gierki na Game Boya i w ogóle i tak dalej i, i fajne było to, i fajne było i chciałem sobie to odświeżyć sobie to, to, to doświadczenie. Ale tak, słuchajcie, ktoś widział, kto widział filmiki albo u Czesława, albo moje live streamy. Jeden jest nawet chyba, jeden jest oczywiście ukryty, bo, bo tak miało być z założenia z C S A. Jeden jest trochę <laughs> taki, no, wyszedł, no nie powiem, nie wyszło to super mega, ale był z C S A taki dosyć, no, wyszło jak wyszło, ale, ale jest, C S A coś tam się pojawiło, jak graliśmy tam sobie z ekipą, że tak powiem. U Czesława też grałem, słuchajcie, w C S A, na Stromuku też pojawił się gwint, jak dostałem kluczyk i, i tam coś zacząłem, nie miałem czasu w sumie więcej grać, może dziesięć gier rozegrałem online, ale ogólnie fajnie, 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 fajna jest ta gierka i też myślę, że pojawiałyby się jakieś tutaj, słuchajcie, na kanale jakieś takie epizody przeplatane Dragon Ballem, Dokkan Battle, coś tam z Xenoversem, ale już myślę, że słuchajcie, że może być tak, że się nie będzie pojawiał tylko sam Dragon Ball. No. Także chciałem to wam powiedzieć. Dlaczego tak się dzieje? Co się dzieje? Że po prostu trzeba uciekać ze swojego kanału. Ja nie chciałbym do czegoś takiego doprowadzić. Znaczy myślę, że nawet nie. Nawet jak żeby się coś takiego stało, ja, ja myślę, że nie jestem taką osobą, która by nagle zamykała kanał chyba. Tak, nie, także możecie tutaj sobie spokojnie siedzieć na tym kanale, oglądać filmiki. Aczkolwiek uzbrójcie się w cierpliwość, yy, nie będzie tutaj tylko Dragon Ball. Słuchajcie, są naprawdę pojedyncze osoby, które mnie się już pytają długo. Ej, zagrasz w Paladins, czy zagrasz w Overwatcha, czy zagrasz Rocket League, czy zagrasz coś tam. Okej, słuchajcie, wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie, wszystko spokojnie, powoli. Kiedy wy się już przyzwyczaicie do tego, że tu nie jest, nie będzie tylko Dragon Ball, to no, to może częściej się będą pojawiać rzeczy. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, ty-, czy subujecie tylko dlatego dla Dragon Balla, czy dla innych rzeczy, czy po prostu lubicie mnie i ten... Dobra, nie, bo to już będzie takie, ej, bo ja się chcę połechtać mojego, napiszcie, że mnie lubicie. Nie, nie chcę tego, tylko słuchajcie, yy, napiszcie mi tylko, czy by, co byście chcieli obejrzeć na kanale, a ja się postaram wam to dostarczyć, no, krótko. Czy kto chciał obejrzeć Dragon Ball Fusions, to, to pewnie wiem, że dużo osób, bo może być tego mało. Myślę, że tak, tak mam nadzieję, że nie będzie tego mało na YouTubie, jak nie było poradników polskich do Dragon Ball Xenoverse dwa, Przynajmniej ja takiej nie znalazłem Dragon Ball Xenoverse jeden, dlatego stworzyłem, stworzyłem kanał, bo nie wiedziałem, nie było poradników polskich. Mówię, no to, to okej, to ja zrobię. Tak na odpierdziel trochę wtedy to było, ale zrobię. I zrobiłem. I wyszło jak wyszło. I wyszło Xenoverse dwa, no i wyszło trochę lepiej, słuchajcie, mam nadzieję. Mm, i co? I nie wiem, jak zwykle się rozgaduję, także macie ee, podcast, powiedzmy, do kolacji. <laughs> No, słuchajcie, nie wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć, także napiszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze obejrzeć na, kana- na kanale, oprócz Dragon Balla. <laughs> Oprócz Dragon Balla też i, i co? Nie wiem, i napiszcie, co sądzicie o tej całej sytuacji i pamiętajcie, jeżeli chcecie nie oglądać tylko Dragon Balla, jeżeli chcecie oglądać Czesia, a nie Dragon Balla, to zajrzyjcie na jego kanał. Link gdzieś tam w opisie, czy w adnotacji. Eee, I tyle. No, do zobaczenia. Opa. Znowu się rozgadałem. I znowu. I znowu, i znowu to, i znowu dziesięć tematów, i znowu za szybko mówię, i może znowu niewyraźnie, ale nie wiem. Król Karol kupił królowej Karolinie, króla, króla, tak dalej. Nie. To powinno być na jednym oddechu jeszcze tak. Zagadałem się, normalnie tak długo, szybko gadałem, że normalnie aż nie mogę oddechu złapać. No normalnie nie, nie, nie wiem. Tak to jest, jak się nagrywa piętnaście minut na jednym oddechu, nie? Ja pierdykam w życiu. Jakbym chciał, to nie wstrzymał tak długo powietrza. Powinno być tak. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego, dżdżystym ranking żegżuki piek, że zamiast wziąć się za... Kurde, telefon dzwoni, no i jak zwykle. Pierdziut. Dobra! No. Przeszło piętnaście minut. Kto obejrzał do końca, to napiszcie, słuchajcie. No. Jak zwykle taka niespodzianka dla tych, co oglądają do końca. Aczkolwiek wątpię, żeby tą moją nudną gadaninę ktoś obejrzał do końca, ale nie wiem, jak wam się chciało, to dajcie znać, kto obejrzał do końca. A już kończę, bo gadam głupoty. No. No i mam nadzieję, że nie jesteście tutaj tylko dla Dragon Balla. Na razie, trzymajcie się.